Cześć, witajcie, z tej strony Matx i zapraszam was do odcinka. Wiem, że mnie dawno nie było, ale robimy opening z Pet Simulator. Może ktoś go zna. Takie ogólnie mam pety. I mogę się przywitać. A i robimy opening. Nie wiem, czy już to mówiłem. Pixel Demon! Pixel Demon! Nice! Za pierwszym razem. No dobra, może nie za pierwszym, ale Pixel Demon. Oh. Zarąbiście. A, inventory is full, super. Kurczę, mam trochę zasyfione, nie ukrywam. Co ja mogę wysłać? To, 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 to. Już się przywitałem, jakby co. Prawa autorskie, halo. Halo?
Halo?
Trafiłem Pixel Demona, już się przywitałem, zapomniałem się odciszyć.
Siemanko, z tej strony Mati i dzisiaj nagrywam że z moim kumplem Sewerynem. Przywitaj się. Siema.
Dzień dobry. Tutaj trafiłem Pixel Demona pierwszego. Tak naprawdę mojego, bo to są mojego kolegi, którego w momencie może i słyszycie. Ja wam to trochę ściszę, nie ukrywam, bo jest trochę głośno, przepraszam.
Witajcie.
Jeszcze nie skończyłem openingu.
No.
O. Mógłbym coś trade'a ogólnie. Od razu mówię, że nie jest to najlepszy Pet Simulator, ale robię taki opening. I czekamy na jakieś tutaj Pixel Demony. Jakby mi w ogóle ten jakiś Pixel Huge Cat dropnął, o panie. Ale to jest znikoma szansa, szczerze mówiąc, że mi dropnął ten Pixel Huge Cat. W ogóle ja Pixel Demona nie mogę dropnąć, a co dopiero Pixel Cata Huge? Pixel Huge Cata, czy jakoś tak? Nie wiem, jak to poprawnie powiedzieć.
Nie, Huge Pixel Cata, Mati.
<laughs> Cicho. Jesteśmy tego Huge'a. I może go słyszycie, ale dobra. Może sobie słyszycie mojego kolegę.
Witajcie.
No, w sensie nie wiem, jak to wygląda, bo robię tak naprawdę pierwszy.
Subujcie, lajkujcie. Więcej odcinków po więcej.
Więcej odcinków, po więcej. Dobra, mniejsza z tym. Może go być trochę słabo słychać, ponieważ Seweryn nie ma komputera, dlatego rozmawiałem przez telefon.
I tak, i tak zawsze możecie słyszeć nas.
Czekamy dalej, ale w końcu mam Pixel Demona pierwszego.
Gratulacje.
Dobra, zobaczę tak naprawdę ile tym. Aha. No dobra, nie jest najgorzej, nie ukrywam. A, moje inwentory jest pełne, super. Ja ci kręcę, ile mam tych Pixel Wolfów. To se usunę, bo to mi niepotrzebne, to zresztą też. To nie, czekaj, co mi tu jest jeszcze niepotrzebne? To. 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 I trochę sobie tych Pixel Wolfów usuwam, bo tak mam ich dosyć sporo. I otwieramy dalej, póki jeszcze mamy te super... O nie, czekaj. Już się skończyło? Nie, dobra, jest lucky. Myślałem, że mam przypadkowo triple coiny. Możesz to wyłączyć, bo prawa autorskie. Dzięki.
A ty wiesz, co bym chciał włączyć?
Nie włączaj, prawa autorskie, proszę.
Prawa autorskie proszę.
Jeszcze 200, chociaż jeden.
Jasne.
Proszę, chociaż jeden Pixel Demon.
Kolejny?
Nie, ale nie, niestety, ale no proszę, jeszcze jeden Pixel Demon i będę chociaż trochę zadowolony.
Ej, Mati,
No.
a chcę się zapytać, dasz te Pixel Demony wszystkie?
Nie. Nie no, dam, ale no.
Te moje trzy.
Kurde. No tak, te twoje trzy, bo mi dobrze będę sobie pofarmił na jakiś opening.
Pofarmiłeś i to gratulacje.
Ja mam 600 Pixel Demon!
Bo
Tak!
drugi, genialnie, gratulacje!
Sorry, że się tak cieszę i sorry, przepraszam za wasze uszy, ale po prostu się cieszę, ponieważ nigdy to jest drugi Pixel Demon, którego kiedykolwiek miałem w rękach, w sensie, nie wiem, te trzy, ale tego pierwszego, który ja zdobyłem. Ja, uczciwie. To jest mój Pixel Demon i za nic go nie oddam. Pixel Demon, Pixel Demon. Bo jakby jeszcze jeden drop, to bym w ogóle się tak cieszył.
Mati,
No?
ja właśnie idę na opening z tobą.
To dzień dobry, witam. Ile masz tam coinów?
56 Pixel Wolf.
Pixel Wolfy, szczerze mówiąc, nie są najgorsze, chociaż już mi się powoli...
Muszę, ale jestem chory i mam chrypkę, przepraszam.
Spoko, dobrze cię słychać. Przynajmniej ja słyszę cię dobrze. Dobrze, to usuniemy. Te Pixel Slime są mi w ogóle totalnie niepotrzebne.
No, są do dupy. Można nimi tylko potrzeć dupę.
Proszę tak nie mówić. No dobra, tam raz.
Przepraszam, to autorskie.
No dobra, ale tam zdarzy się każdemu. No, Pixel Wolf, ile można tych Pixel Wolfów? Da mi chociaż jednego jeszcze, proszę, to ja będę taki, taki szczęśliwy, no.
Ej, Mati, zgadnij, ile mam slime'ów. Bardzo, bardzo dużo.
Będziesz mógł mi je potem dać. Ostatnie 50 koła tego, co się 50 milionów. I raczej żaden Pixel Demon mi tutaj nie dropnie. W ogóle zachęcam do lajkowania i subskrybowania mojego kanału, ponieważ tak, dawno mnie nie było, nagrałem już film z przeprosinami, dlaczego mnie nie było i tak dalej, ale za to, że już wróciłem, możecie zostawić tego suba i lajka. A nawet komentarz.
No, subujcie, lajkujcie i będziecie mieć więcej filmów, bo jak nie, to Mati 5 do was przyjedzie i strzeli was z kałacha.
Oho. Tak, dokładnie. Potwieram sobie jeszcze tutaj te.
No, a ja robię sobie slime na golden.
Ale tu nie ma wreszcie, jest praktycznie niemożliwe, że mi dropnął jakiś. A już i tak tu jesteś. No dobra, no to co? No i tyle z openingu. Ja sobie jeszcze ja tutaj pójdę wszystko szybko przerobić na shopa i to będzie tyle z openingu. Raz w ogóle pamiętam, że miałem super opening w takiej innej trochę grze. Tylko że pokazałem moje wiadomości prywatne, a jak już dobrze wiecie, jestem początkującym youtuberem, no i nie umiem blurować, czyli nie umiem, wiesz, cenzurować i tak dalej, a więc
No, więc ma nie przeklinać.
no nie, bo blurować nie umiem, w sensie nie umiem. Jak coś jakby przekniesz kura przez W, to tego jakby już będzie jakby po filmie.
A wiesz, że prawie bym przeknął?
Wiem. 88% może wypali. O, chyba tak, wypaliło.
Dobra, ja idę na maina.
Ej, dasz mi jeszcze te slimy?
Nie dam.
Ej no.
Moje slajmy.
Kurczę, bym sobie zrobił w końcu golden slime, albo nawet rainbow. Miał w końcu 6 i bym mógł w końcu 6 petów jakby.
Kurwa!
Powiedziałeś kurka, nie?
No.
Masz szczęście.
O!
Nie wydzieraj się i tak ci pewnie widzowie nie słyszą. Ale nie przeklinaj najlepiej, bo...
Mati?
No. A nie tutaj.
O kurna. 40... O kurde. 47% było na Rainbow Pixel Wolfa. Spaliło się.
Gdzie można było przerobić ten?
Na Rainbow?
No?
Main.
Aha.
Ale tak cały czas szukam, szukam i nie mogę tego znaleźć, nie?
No.
A ja prawie w ogóle, ja jakby wiesz, przerobiłem na jakieś inne pety, nie wiem jak to się nazywa.
Przerobiłem na slimy, niestety. Slimy przerobiłem, chciałam mieć.
Dzień dobry, przyszedłem tutaj. Może się uda, kto wie. Dobra, 100%. I mamy tego. Czego jeszcze mogę przerobić?
Co masz? Pokaż. Ja nie widzę, bo jestem na Pixel Worldzie.
A nie, sorry, przypadkowo mam tego. Gdzie to jest? Uuu, 13 bit. O!
Co to?
Mam Pixel Wolf, mam Rainbow Pixel Wolfa.
Co?
I tylko sobie w tym momencie właśnie patrz.
Jak? No jaki fake! Ej, ty będziesz miał wtedy dwa Pixel Wolfy. Mati wam nie mówił, ale niestety udało mu się zrobić Golden, potem na Rainbow i ma go w jednego Dark Mattera i teraz będzie miał drugiego. Prawda, Mati?
Jakiego drugiego Dark Mattera?
Przecież mi mówiłeś,
Gdzie?
że masz drugiego Pixel Wolfa Rainbow. I zrobiłeś go na Dark Matter.
Jeszcze nie zrobiłem.
Ty masz dwa Pixel Wolfy.
Nie, nie, nie! Chciałem przerobić te Pixel Demony. Nie, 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 nie. Na złote. Gdyby to się udało, to nawet git, ale... Kurde. Jakbym jednak stracił. Dobra, to jeszcze oddam. To jeszcze jedyna rzecz, którą zrobię, to oddam mojemu koledze Pixel Demony. I tyle będzie z odcinka. Czekaj, to ty miałeś ten, ten i ten.
Tak, to są te.
Proszę bardzo. A, czekaj, czekaj, czekaj.
Czyli żegnamy cię.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nara!
Czekaj, czekaj. O, jeszcze, czekaj. Chcę jeszcze ci dać taką nagrodę. Co ja ci mogę jeszcze tutaj dać? Ile diamentów? Niech będzie taki 1 milion.
Ja mam milion.
To da ci jeszcze jeden jakby ten diament, chodzi mi o diamenty.
Mam.
Czekaj. Nie akceptuj.
Wynik tam ile masz?
Czekaj, nie, nie akceptuj. Dobra, to nie, czekaj, to jest 100 tysięcy. Czyli jeszcze jedno zero. A.
Czekaj. To chyba jest milion, nie? Tak, to jest milion.
Tak, to
Dałem ci milion po to, żeby, wiesz, że mi dałeś w ogóle te Pixel Demony. A do tego przyjdź tu i siedzę. Chodź tutaj na przykład, nie, na shopa, jak chcesz, czy gdzieś się spotkamy.
jesteśmy ze moimi wszystkimi petami na Pixel Worldzie.
Okej, to już tam idę. I to będzie koniec. Mam nadzieję, że odcinek, taki opening wam się podobał. No, tylko sobie jeszcze to odbiorę. O, witam pana.
No, ale życzę ci gratulacje, bo zdobyłeś wreszcie swoje dwa Pixel Demony.
Otworzę sobie jeszcze takie dwa jajka. Niech będą, dobra, niech będą cztery. I to będzie tyle z odcinka, tak już na poważnie. Ale to jest niemożliwe, bo nie mam aż takiego farta. Dobra, dzień dobry, no. To ustaw się gdzieś.
A, no tak.
Tak, no obecnie chwilę wyglądają moje pety, jestem obecnie trochę w plecy, ale to przy takich kolejnych openingach się nadrobi. Dlatego przypominam jeszcze, żebyście subskrybowali mnie. Dziękuję również mojemu koledze, że mi pożyczył te Pixel Demony na pofarmienie i dzięki jemu nie byłoby tego odcinka.
Dziękuję. Dziękuję za piękne nagranie.
A więc podziękujcie mu tak naprawdę.
Dziękuję, dziękuję.
Dokładnie to jemu, czekaj, jemu. A my się już żegnamy. Cześć, czołem, Kruski z Rosem i papa.
Pa, pa!